Chciałabym Wam dzisiaj troszkę opowiedzieć o książce, która jest moją współpracą barterową z wydawnictwem poznańskim. No i powiem Wam, że książki z wydawnictwa poznańskiego to jest naprawdę bardzo górna półka. I im więcej czytam o nich książek, tym bardziej się o tym przekonuję. Tym razem chciałabym Wam opowiedzieć o książce mm, autorki, która mówi się, że jest głosem młodego pokolenia, ale ona bardzo skupia się na rysie psychicznym postaci, o których opisuje. I tutaj mamy Helga Flatland, Pogłos. I to jest e, seria dzieł pisarzy skandynawskich i tak jest oznaczona. I każda książka, która jest z tej serii, powiem Wam, że jest genialna, przegenialna. Wcześniej Płuca, no, no samo to. No ale dobra, co o tej książce mogę Wam powiedzieć? Poznajemy tutaj Matildę, która uczy w szkole języka norweskiego. Nauczycielka. Um, z tym, że ona niestety wdaje się w romans ze swoim uczniem. I to właściwie nie jest to, że ona się tak wdaje, bo ten romans się zadziewa tak bardzo naturalnie i to on jakby ją wciąga w ten romans, nie daje jej możliwości lub też ona w ogóle nie chce nie mieć tych możliwości, no oboje w niego wpadają. Z tym, że jaka jest różnica między tą dwójką? Ano zasadnicza. Różnica jest taka, że Jakob, ten młody chłopiec, dla niego to jest no, zdobycie nauczycielki, a dla niej, leżącej w łóżku obok niego, to są historie, kiedy ona sobie wyobraża małżeństwo Macronu, prezydenta i pani prezydent Francji, żony pana prezydenta, która jest, jak wiadomo, dużo, dużo od niego starsza. I ona w głowie ma już taką zajawkę, że właśnie tak ten romans się zakończy.
No, jak możecie się domyśleć, no niestety ten romans tak się nie zakończy, dlatego że Jakob wyjedzie na studia i ona będzie bardzo, ale to bardzo chciała nawiązać z nim kontakt, z tym, że wysłanie miliona es em esów, wiadomości, nagrywanie się, dzwonienie po pięćset tysięcy razy dziennie nie przynosi żadnego skutku, a wręcz któregoś dnia on ją po prostu blokuje i to dosyć szybko. I teraz tak. Um, ona zostaje wezwana na dywanik do szkoły, na rozmowę. Pani dyrektor chce bardzo z nią porozmawiać, czy to rzeczywiście się wydarzyło. I tu jest taki moment w tej książce, który mnie troszkę tak, um, powiem Wam, troszkę mi się no tak dziwnie zrobiło, ponieważ Matilda, broniąc się, mówi, ale on już jest dorosły, ma szesnaście lat i może robić co chce. I jak ja przeczytałam te szesnaście lat i wyobraziłam sobie mojego Jacka, który miał szesnaście lat, to on do dorosłości miał, tak jak ja stąd do Hollywood, no bardzo daleka droga. I no, możecie się domyśleć, że Matylda zostaje zwolniona. I oczywiście, że ona czuje się niesprawiedliwie, ponieważ ją posądza się o to, że to ona była prowodyrką. Poniekąd jest tu trochę racji, ponieważ ona jako osoba dorosła mogła zaprzestać, mogła tego nie robić, nie podejmować się takiego ryzyka, no bo jednak sypianie ze swoim uczniem to jest bardzo duże ryzyko. Um, te tematy są nam dosyć dobrze znane, bo takie historie, kiedy kobieta jest o wiele starsza od młodszego partnera, no to mamy już chociażby u Almodovara, cudowny film. Um, ale tutaj nie było takiej miłości. Tu była miłość jednostronna, to była miłość od Matildy, która ona bardzo pragnie być kochana i ona się tak boi zostać sama, że ona jest w stanie klęczeć, błagać swoich partnerów, żeby oni jej nie opuszczali. Wynika to wszystko oczywiście z tego, że ona ma dosyć smutną przeszłość i Zostaje w niej taka pustka po tej przeszłości, nieprzerobiona bardzo. A do tego w tym wszystkim, w tej książce, duży prym wiedzie drugi bohater drugiego planu, czyli koronawirus. Bo to jest wszystko w czasie, kiedy światem rządziła pandemia i niestety mieliśmy bardzo małe możliwości spotkania się z kimkolwiek. Po prostu nas zamknięto w domach. I ona to strasznie przeżywa. I ona strasznie przeżywa swoją samotność, swoje odseparowanie i ona nie może uwierzyć, że ktoś może ją zostawić. I Matilda będę musiała po, po, <laughs> będzie musiała podjąć bardzo odważny krok, czyli opuścić Oslo. I tutaj, słuchajcie, jest jeden taki fragment, który mówi o tym, jak ona w ogóle kocha to Oslo i jak ona nie wyobraża sobie bez tego miasta żyć. Nadal nienawidzę opuszczać Oslo. Za każdym razem mam wrażenie, że zostawiam miasto w jego najlepszym wydaniu i że nie wiem, kim mam być, kim jestem, kiedy stąd wyjeżdżam. Inaczej się poruszam, inaczej mówię. Jestem zażenowana i niezgrabna, wyjęta z kontekstu, w którym dorastałam i w którym wyrosłam. Ale teraz, gdy Jakob siedzi obok mnie w aucie, odczuwam wszystko inaczej. Jego obecność pochłania całą moją uwagę. I tu jest jeszcze taki moment, kiedy oni byli razem, kiedy oni e, wyjeżdżali, żeby spędzić ze sobą romantyczny weekend. No ale później właśnie po tych wszystkich wydarzeniach niestety ona to Oslo naprawdę musi opuścić. Udaje jej się wynająć domek w Telemarku, w bardzo małej miejscowości. To już takie mamy klimaty bardzo norweskie. I tam mieszkają dwaj bracia, którzy prowadzą gospodarstwo rolne. Jeden z nich, Anders, jest żonaty, a Johs jest stanu wolnego. No i oczywiście możecie się domyśleć, że jak Matilda się tam pojawiła, to Johs tam zaczął do niej wzdychać. Jego dom był naprzeciwko, on ją często obserwował. Ale Matilda ma bardzo jeden duży, poważny problem. Nie potrafi, um, jakby, nie wiem jak to nazwać, nie potrafi nie wpakowywać się w kłopoty. Ona po prostu lezie jak ćma do światła, wiedząc, że się sparzy, spali, nie ma znaczenia, po trupach do celu. I autorka, opisując tę całą historię, ona w żaden sposób nie oceniała naszej bohaterki. Nie wytykała jej palcami. No oczywiście tam są historie około społeczne, które dużo komentują, no ale wiadomo, że to będzie zawsze komentowane takie zachowanie. Um, ale autorka sama jako autorka nie daje nam odczuć w jakikolwiek sposób, że ona swojej bohaterki nie lubi, nie chce jej lubić, czy, czy, czy cokolwiek innego. I ja też nie oceniałam tej dziewczyny, tej kobiety, bo po pierwsze, my kobiety bardzo mało kiedy jesteśmy tak naprawdę racjonalne. Często no idziemy jak te ćmy w ogień. Mało tego, bardzo często też wierzymy. To się zmienia, bo pokolenie mojego syna, te, te dwudziesto-osiemnastolatki, to powiem Wam, że oni naprawdę wiedzą, czego chcą, dzieciaki. I to tak brutalnie <laughs> wiedzą, czego chcą. My troszkę inaczej byliśmy wychowywani, poza tym w innych czasach, w związku z czym tam gdzieś ten romantyzm, to takie przekonanie, że mężczyzna, jeżeli się nami zainteresuje, to właśnie jest romantycznie, no to już tak nie jest niekoniecznie, to już wiem. Ale Matilde wierzy, dlatego że jedynej rzeczy, której ona się najbardziej boi na świecie, to tego, żeby być samotną. Ona tego nie chce. I to jest straszna cecha u ludzi, ponieważ ludzie, którzy boją się żyć sami, tak naprawdę nie umieją żyć z nikim, no bo najpierw musisz się nauczyć czegoś sam, żeby cokolwiek robić z inną osobą. Um, ona ma jakąś swoją przyjaciółkę i ta przyjaciółka tam czasami wyśmiewa jej związki. Ma matkę, mamę, która ją wychowuje, ale jej rodzice no właśnie zostawili po sobie tą pustkę. Um, tu oprócz tego jest pogłos y, muzyki granej z tyłu, pogłos ballad, które ktoś opowiada, bo Norwegia to jest muzyka, ballady, fiordy, klify, przepiękne góry, przepiękne przestrzenie. I tą, tę książkę się czyta tak nie wiadomo kiedy. Ona tak płynie. I cała ta seria taka właśnie jest, że wszystkie książki z tej serii są bardzo emocjonalne, bardzo poruszają ważne tematy, ale e, ja lubię pisarzy norweskich, w ogóle lubię książki osadzone w Norwegii. Oni mają jakiś inny styl pisania, taki naprawdę y, specyficzny i mi on bardzo odpowiada. Także jeżeli byście chcieli poznać Matildę, jej historię i tak troszeczkę przystanąć nad tym, co ona robi, pomyśleć, dlaczego to robi, to bardzo Wam polecam tę książkę, bo ona jest naprawdę genialna. To jest świetna obyczajówka.
I doskonałe wydanie też, bo wszystkie te książki są w twardej oprawie. Mnie się osobiście ta okładka bardzo podoba, ponieważ ona właśnie jest, to oznacza to, co tam się w tle dzieje z tą muzyką. A dużo mam znaczników, ponieważ tutaj takich przemyśleń jest bardzo dużo. Um, no i tu oczywiście jest his-, o autorce troszkę i o pani Karolinie Drozdowskiej, która tę książkę przetłumaczyła. A ja zaczynam bardzo, ale to bardzo zwracać uwagę na tłumaczy, ponieważ oni robią naprawdę kawał dobrej roboty i należy im się mówienie o nich również. Moja współpraca barterowa z wydawnictwem poznańskim, Helga Flatland, Pogłos. Bardzo Wam polecam. Z całego serca.